Siemaneczko, z tej strony Andrzej, witam was w kolejnym odcinku naszej polskiej serii. Dzisiaj sobie już lecimy taka wiosna, że wiosna full. Ja się biorę się za opryski i przewracanie trawy, bo sobie skosiłem taka wczesna sianokosę sobie zrobiłem, bo no już nie mam siana, tak, i tam trochę sobie wziąłem nową łąkę w dzierżawę. Ja sąsiad, pojadę do sąsiada, zobaczę, co będzie dzisiaj robił. Matko! Sima Tigo.
Dobry, czekaj.
Co ty tu robisz? Matko, porysuję. Co ty, gdzie ty tym wjeżdżasz? Jaki debil, gdzie beczka ma schowaną? Chodź pod szybie.
Dzięki. O matko.
A gdzie wałek?
To jest na ciśnienie.
Aha.
Pod własnym ciśnieniem wypływa wszystko.
No ale żeby <laughs> napompować to jak? Aha, no to ty byś...
O na prąd pumpa.
Dobra.
Co tam chciałaś?
No co to chciałem zagadać. Tigo tam mówi, a słuchaku.
Ty u fryzjera byłeś, Tigo?
Jedzenie, picie, palenie tytoniu podczas pracy wzbronione.
Czemu?
Nie wiem. Dobra, sima!
Dobra, Simradio. Eee! Matko, jadę za nim. Koniec.
<laughs> No i sobie zrobiłem takie wczesne, matko. Zrobiłem takie wczesne sianokusy. Moją nową łąkę i zaraz będziemy to przewracać. Także o. Pierw sobie szubia pryskam. Dobra, ja nie wiem, co?
Tak. Tak.
Nie wiem, czy na trójce, na dwójce. Matko, jaki lak.
Czemu?
Matko!
Co się robi?
Ja pierdzielę na pana. Dobra.
Laga miałeś?
No i to mam dali.
Czekaj.
Dobra, puściłem już. Ale i tak chcę, coś było coś. I czemu tak głupio zrobiłem teraz te ścieżki mi?
To? Bo jak inaczej jedziesz, no to inaczej będą ścieżki.
Ale nieważne. No więc, o matko, ty słonecznika, żebym Mitkowi przytygował. Nie jemu. No i taki sobie oprysk robimy i zaraz się przewrócę to. Co ne?
On ma ciężko.
Co?
Matko, kola chyba ożywiła się. Kot w środku jest, bobeczka zaczyna ten skakać w lewo prawo.
Debil. A gdzie ty w ogóle dajesz tą zieloną?
Na tej łące wilki, co my razem kosili.
A, dobra.
Też muszę tą jedną ługę przyorać tam za chałupą na jesień, bo ci powiem, sąsiad taka licha, że... A widzisz, jeden rok wezmę przeoram, posieję tam jakiś jęczmień czy coś i na drugi rok widzisz, nie?
No jo.
Łąka.
Wiem o co chodzi. Znam ten temat.
Jo. Przestań.
Jakie przestań.
Dobra, ostatni przejazd Tigo i...
Bo ale idzie towaru ma tyle. To nigdy tyle na oczy nie widziałeś.
Co? Też raz.
Mówię, że idzie towaru, bo na tę łąkę ładuje.
Jo.
To nigdy tyle na oczy nie widziałeś.
Chyba.
Ja słyszałem, zanim już coś słyszałem?
Co?
No, słyszałem, że sąsiadka sprzedała Fiata.
Czemu? Przecież taki niby dobry był.
No bo że z mleczarnią się zderzyła, już klepany był i finał był z tego.
Czarni?
No.
Ja pierdolę, jaki żal, co?
Ile silnik zamiast z tyłu, to z przodu nagle był.
I włączyła wstecz, on do przodu jechał.
Tak. I odpalił na lewo.
To GG.
No.
Dobra. Czwóra, ja wracam do domu Tigo.
I Mici stwierdził, że trzeba sprzedać.
Jo.
No, i kupili sobie teraz Forda, ale się śmieją z nich i mówią, że Ford gówno Word.
No bo taka prawda.
Sam Dani rowerem jeździ.
Dobra, wracam się do domu, potrzebowałem sobie przewracarę.
Dani jak Halia obiadu nie zrobi, to śpiewa tak. Biorę rower i jadę, biorę urlop od ciebie.
Debil.
Nie dzwoń, nie szukaj. Śpiewa taki.
Jo. Przewracara jest tutaj, dobra. Matka tu tur się przewali, ale to jest to. Jedzie sąsiad.
O, także zaraz będzie można zobaczyć moją piękną nową łączkę tam. Taka w miarę sporawa jest. No ale będą już raz wiadomo, że będziemy cały czas rozrastać, to chciałem trochę większe, nie? Tą łąkę, bo taka malutka to...
No nie jo.
O, tutaj. Mówię, no trawa nie jest jakaś wilka, no ale to wczesne sianokusy, wczesny pukus, bo już nie mam siana, to... Zaraz pojadę sobie tutaj. Matko na jezdnię poszło. Ale to fajnie przewala mama palenia.
Jo.
No.
Nie wierzę.
<laughs> Żeby tu nie było tak zbytnio żadnych kamieni, bo nowa kurde prasa tin.
Zaciągnie takiego głaza wielkiego.
<laughs> Głaza! Jeszcze głazów chyba nie ma na tej łące. Rodkuciłem, to tak chyba nic nie było.
Jo. No ale to później tak podbierać, to drzwi będzie ciągło, a nie ten.
Co?
Bo później tak nisko podbierać, to drzwi będzie ciągło.
Nie.
No nie, nie. No ty nie umiesz, już u mnie chciałeś tak zrobić.
Co chciałem?
Już u mnie chciałeś tak podbierać, bo później mówi, że siano nie zbiera dokładnie.
No widzisz, no Tigo. O, to chwastarze. No i...
A mieleł?
Jo, no i ja tutaj sobie przewrócę. No ja taka tam mała to jest ta trawka, tam jeszcze jutro zaraz pewnie się przewróci i będę to grabił, nie?
No jo.
Też dojadę już tin. No ta łąka się sparała, trochę tutaj będę miał iżnia.
Jo.
Jo.
Chyba gej.
No. Przyjemna sytuacja. Za rok to już na kiszonkę może by będziemy też gdzieś z trawy, co działać?
No, zobaczymy, jak go wiarkować.
Czemu jak samo ten, można też iść samo zbierajkę.
Ja jakiś mam będę z kukurydzy. Nie po to kupowałem siatkarnię.
Znaczy no ja też będę miał, ale wiesz, może tam być za mało, wiesz jak to nieraz jest, nie?
No, no mało.
Nie, no raczej strach raczej na razie nie.
Mądre to. Te dwie nasze krowy.
No dwie.
<laughs> No,
Ale jak się przewróciło, to zobacz w miarę sporo to mojej trawy, tam coś tam będzie za wszystkiego.
no wiadomo, nie.
Tylko zobacz.
Zawypracowany jestem.
Jo. Jeszcze za 2 dni sąsiad moją nową prasę będziemy testować. Czujesz?
Na tym się skończy, że zgaśnie.
Jo, no co?
Dobra, jeszcze jedna beczka, trzy beczki i łąkę mam rozlaną.
Jo?
Rozumiesz? No.
Ja tam wszystko na pola. W sensie no na tą łąkę na pewno tam co będę ją orał, tam też na pewno widzisz, trochę tam pójdzie. Ty gnojowicy, teraz tam na razie wszystko se zbieram.
Wyliwam się na podwórką, zaleję na niedługo.
<laughs> Jo, ty się <laughs> wybijesz szambo.
<laughs> Wybiję mu i będzie matko Halina, uciekaj.
Jo.
Bierz pralkę.
Debil.
Te dwie beczki finał.
To git.
No.
W twoim...
Rura, ogień.
O, żebym zapomniał dociąć jeszcze tą supa na dobra. No i teraz ten matole, jak to się nazywa. W twoim se to sprasuję i zgrabię.
No.
No.
No git, chyba git.
Teraz musimy nam widły pospawać mi do bel. Do tura mojego, bo tam jeszcze ten. Pawniem, co?
Wiem, spawać.
Że zobaczę, może kupię, jak tam.
Widły dostaną.
Nie będzie w miarę.
Krowy bardziej będą żryć.
Jo. Zobaczę, jak będzie w miarę przyjemna cena, to ten. To kupię, jak tam się jakoś trafi.
Tam kończysz już, czy nie?
To grabić? Znaczy tego?
No.
Przewracać? Jeszcze trochę, no w sumie, znaczy no nie wiem, no trochę w sumie już kończę robić powoli.
No.
A co?
Dobra. No nie, bo nie wiem, czy jeszcze jechać.
Chodź zobacz, co przyjdzie do mnie, jak fajnie idzie.
Nara. No ja to manewry robię, ciapka na dwa koła stawia.
Jo.
Bym wpadł w bruzdę.
Ale będę miał fajną fotę teraz, ty dzięki temu modu, nie? Czy chyba fajna fota.
Powiedział jak zawsze, uchydna.
Możesz przystać?
Dobrze.
No. Dobra.
Takie przewracanie to fajne team, bo jakichś tam dużych obrotów nie trzeba mieć, ciągnik nie wiesz, o co chodzi, Tigo.
Nie.
Tak przy rotacyjnej coś tam stale rura, nie?
Dobra.
To finał już masz?
No.
Nie wiem, przyszedł. No, zresztą Mati też finał prawie Tigo.
Debil by dawno porywał te krawki w tym.
Co?
Debil by już kółka porywał dawno w tym.
Jo.
Jeszcze wieżyczka nieskrętna ani nic.
Weź tam zawliczkę załóż.
To tabliczkę wziąć, dobra. O.
Dzięki. Dobra.
Czekaj, z drugiej strony!
Dobra, już nie ma czasu.
Czekaj, w trakcie założę. Nie, bo wypadnie z kabiny i będzie finał. No, zdjęcia nie zrobiłeś.
Zrobiłem.
A mokra ta gnój, to już ten. Na rozrzutnik naładować.
Jo.
Ta sprawa widzę. Wolna to coś twoja 60.
Co?
Wolna ta 60 twoja jakaś.
Jaka?
Wolna.
Jo. Tyle co twoja matole.
Moja szybsza.
Nie. Już mi kradnie coś ty szopie. Dobra. No. To dzisiaj taki... No odjazd mi stąd. Jaki debil. Kaskader.
Krowy!
Co? Matka.
Ale zdechła ci krowa jedna. Ale nasrały, ty. Wyrzuciłbyś to w końcu, a nie. To już zaschło.
<laughs> Dobra. Także to będzie na tyle. Siema.
Pa.